Mamy piękne zbliżenie Jowisza oraz Wenus. Na większym oddaleniu nie widać Jowisza, natomiast na większym zbliżeniu jest Jowisz. Pięknie widoczny. O, ustawiamy kamerę na statywie w spokoju. I się filmuje zjawisko. Zbliżenie Wenus i Jowisza. Łowicz, 30 czerwiec 2015 roku. Pozdrawiam wszystkich miłośników astronomii. Mam pięknie sfotografowane zjawisko astronomiczne. W ostatniej chwili, bo już zachodzi za blok. Czy ostatnie zdjęcie. Canon 400D w akcji. Mamy zdjęcie zjawiska. Wzmocnione troszeczkę czułością ISO 400.